Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, seramy chodzą sobie na luźno. I co? Wybieg ich trochę się zaniedbał. Będę musiał go sprzątnąć zaraz. A tutaj, jak widzicie, furtka, zamknięcie, bramka dla brach, z tego względu, że już będzie trzeba je zamykać. I też może planuję jakąś pleksji na to, czy coś w tym stylu, ale to już w późniejszym czasie. A generalnie po to, żeby brachmy, o idzie kotek, żeby brachmy, żeby pies nie jadł tych jajek i w zasadzie po to tylko. No i żeby można było też puszczać o tak jak teraz, chociaż i tak kogut chodzi sobie. Także kogut atakował tego koguta, ten duży tego, ale już teraz odchodzi tam gdzieś i się przyzwyczaiły. Ten nie jest taki do bicia się. A w późniejszym czasie zobaczymy, jak silki będą reagowały razem z nimi. Dobra, także furteczkę tak zrobiłem. O tak, na zawiasach. Ładnie i tutaj jeszcze nie wymyśliłem żadnego zamknięcia. Taki gwoździk trzyma. Więc jak na początek jest ok. Więc tak to wygląda. Oczywiście, o, kotek tu już czeka. No tutaj to już widzieliście w poprzednim vlogu. A i właśnie, miałem sprawdzić, czy jakieś jajko silki zniosły, ale nic nie ma. No teraz byle czekać do wiosny, aż będą się nosiły te kurki młode. O, jak nie widzieliście w filmiku z ich kupna, nowy nabytek, to wejdźcie na kanał, poprzedni filmik. Otworzymy, bo może chcą wejść już. Nie wiadomo. No idźcie, idźcie. Filmik tu. Dobra. Zostawimy im to otwarte. Czymś tu przyłożymy, jakąś kostką. Może będą chciały wejść, to niech wchodzą sobie. No. Tak to nic niezmiennie.
I <laughs> o, widzieliście tylko koguta. O Jezu. Czarek, ten cię atakuje, nie? Ten cię atakuje. Dobra. Moi drodzy, jutro jadę po ziarno, bo już nic nie mam. Ale spokojnie, pożyczę od silek, bo silki mają. A ja to tak dzielę na takie dwie, w zasadzie każda hodowla. Inaczej. Brahma z kurką dostają stąd zawsze jedzenie, a silki i seramy z tamtąd, od silek. No, także moi drodzy, zaraz pójdziemy do zbierania jajek, się weźmiemy za zbieranie jajek, znaczy się, i pójdziemy na wybieg, bo jak widzicie jest piękna pogoda, chyba z 25 stopni. Dajcie znać, czy u was też tak było w weekend. Nie wiem, kiedy to będziecie oglądać. Najprawdopodobniej w środę, dobrze mówię? Coś takiego. Więc dajcie znać, czy w poprzedni weekend mieliście tak ładnie. Więc widzimy się na zbieraniu jajek. Dobra, także najpierw pójdziemy sobie na wybieg. Naprawdę jest piękna pogoda. Ostatnia już taka chyba w tym roku. Jak widzicie, pięknie kurki się prezentują. Bardzo ładnie. Porobię tutaj parę zdjęć, żeby było, bo zima przyjdzie i już nie będzie jak zrobić takich zdjęć. Dobra, także przejdziemy się po wybiegu. Stan wybiegu. Tutaj ten nasz kurczaczek młody. Jeszcze nie wiem, czy nie będę kosił trawy dzisiaj, czy dzisiaj już nie, ale jutro, ponieważ no przydałoby się przed zimą jeszcze skosić. Nie ukrywam, bo by miały świeżą trawę skoszoną, jakaś by tam rosła jeszcze powoli. Wiecie, o co chodzi. Oczywiście tutaj chyba szansy na wyrośnięcie trawy nie ma, ale za rok, w przyszłym roku myślę, że będę musiał jakoś to przekopać i zrobić to renowację chociaż odtąd tutaj. O, tutaj. No w zasadzie to całość by się przydało przekopać, ale bez przesady. Tutaj ten stan wybiegu nie jest aż taki zły. O, patrzcie, jakie kamienie. Cały czas jakieś nowe kamienie widać. Dobra, rzucimy tam. O, a to już myślę, że coś jest.
To już myślę, że coś jest. No, dobra, także wybiegu trochę sobie pooglądaliśmy. Zobaczymy, może zerkniemy sobie tutaj jeszcze za szklarnię. W szklarni już chyba nic nie rośnie, nie wiem. Tym się nie zajmuję, także w ogóle tam nawet nie wchodzę. O, tutaj w końcu jest przycięte. Da się przejść. Żeby zobaczyć, czy jakiś jajek nie noszą. A właśnie, nie wiem, czy przejdziemy się, bo ostatnio tutaj, pamiętacie, tam, o tutaj takie krzaki leżały ścięte i leżały tak długo, z miesiąc, zanim się ich tam uporządkowało i kura sobie zrobiła pod nimi gniazdo i 5 jajek było, ale już widzę, że nie ma. No już nie ma tych jajek, bo wzięliśmy je do domu. No, tutaj cały czas, o, tutaj mi się coś pnie po tym słupie. Bardzo ładnie. O, tu cały czas ta czarna kura nosi jajka, ale moi drodzy, dlatego się wziąłem tak za tą furtkę u Brachm, bo dzisiaj były dwa jajka w tym u Brachm i wydaje mi się, że jedno mogło być od Brachmy, od Brachmy po prostu, od kurki, ale nie jestem pewien, mówię. Tak mi się wydaje, chociaż nie sądzę. No ale nie wiem, tak to by zresztą pies zjadł, jakby to było ze wczoraj jakieś jajko. No ale nie wiadomo. Dobra, także moi drodzy, widzimy się na zbieraniu jajek. Dobra, także jest godzina 18. Jeszcze nie zamykamy kurek, ale zobaczymy, co robią. Czy w kurniku jakieś są? O, proszę, ta już siedzi, ale musimy ją zdjąć i zrobię inny... O! Jajko, jak późno. Dobra, w takim razie... O, właśnie złożone jest, gorące jak nie wiem. Ciekawe, 18 godzina i jajko, bardzo proszę. Gniazdo tak w taki sposób daję, ponieważ żeby się oduczały siedzieć na nim w nocy, bo bez sensu, wiadomo. Dobra, ja biorę jajeczko. Seramy już weszły, zagoniłem je do środka. Weszły do środka, do kurnika, a silki jeszcze chodzą, więc idziemy teraz zbierać jajka. Dobra, także bierzemy 3 wytłaczanki i lecimy zbierać. O, proszę, kogo przyłapaliśmy. Na noc sobie przychodzi do kurnika, a w dzień sobie wychodzi cwaniara. O kurde.
Co za cwaniara. Skoczy? No. Skacze, skacze. No, skacze. Skacze. No. Więc mamy skubaną, widzimy, jak ona to robi. Cwaniara. Dobra, rozkładamy sobie wszystkie i zaczynamy. Lewa strona 5 jajeczek. Głównie tak w gnieździe jest od 4 do 5 jajek. Najczęściej te 5, 6, 4, 5, 6, tak bardziej. Dobra, w następnym mamy, o, 3 mamy. Dobra. W kolejnym są 4 jajeczka. Dobra, mamy. Dajcie mi chwilę, poukładam je sobie. Dobra, mamy 12 już. I kolejne 2. Dobra. 14. Tutaj mamy 5. Co da nam 19. O, w taki sposób. Więc mamy 19 jajeczek. Tak jak widzicie, i zobaczymy, co pod tą kurką. Tylko ją zdejmę. Dobra, także mamy 6 jajeczek pod tą kurką. Co daje nam już 25 jajeczek. Dobra. Także widzimy się na zamykaniu. Dobra, także zamykamy kurki. Czarek dostał jedzenie. Nasypałem mu. O, już jest ciemno. Jajka już zebraliśmy, tylko wystarczy zamknąć. I co? A, i jeszcze te jedzenia na pewno nie mają. No tak średnio. Na dzisiaj nie mam pszenicy, jutro jadę kupić z tego względu, że dzisiaj jest po prostu niedziela. I nie pojadę do gospodarza, więc idziemy pożyczyć od silek jedno wiadro, bo silki mają inne rozliczenie. Jakby nie wiąże kur ozdobnych, tak jak wam zresztą wspominałem z nioskami. Dobra, także brachmy również zamykam.
Mają być zamknięte dzisiaj. Co? Seramy trzeba zamknąć. Standardowo. O Jezu. Nic nie widzicie pewnie. Dajcie mi chwilę. I zaraz już będziecie widzieć. Bo flesza nie mam włączonego. Dobra. W każdym razie zamykałem teraz seramy. Znaczy się. I widzimy się zaraz z fleszem. Dobra, także mamy flesza. Zamykamy silki dzisiaj. Patrz jak te... Jezu. Tak jak widzicie, drzwi są otwarte. Zastopowane cegiełką, bo kot dzisiaj cały dzień tam sobie leżał. I teraz pewnie polował, więc... Ale coś tu słychać było. Coś słyszałem, dobra, nieważne. Od dzisiaj od silek, o, biegnie kotek. Dwa jajka były. Już pewnie łapał co trzeba było. Dobra, więc moi drodzy, wszystko zamknięte. O, przewróciły gniazdo. Muszę je z powrotem przewrócić, żeby nie wchodziły. Dobra. Mam nadzieję, że kot znowuż mi nie nasikał. Nie. Bo coś takie żółte ta słoma pod. Dobra, wodę mają, jedzenie mają, wszystko jest ok. O, tak jak fajnie sobie tutaj siedzą. No co? Co, Czarek? Także moi drodzy, ja się z wami żegnam. Jeszcze tylko wezmę te ziarno, ale widzimy... A nie, dobra, myślałem, że jakieś kubki od myszy czy coś. Na razie nic nie widać. Dobra, moi drodzy, także o, tu już widać coś chodziło, ale nie w tym rzecz. Widzimy się, no nie, o Jezu, plącze mi się język, sorry. Chcę powiedzieć, że subskrybujcie kanał, łapki w górę, komentarz miły. I co, widzimy się w kolejnym odcinku.